Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć, czwartek trzynastego tygodnia okresu zwykłego. Dzisiaj również w liturgii patronuje nam błogosławiony Pier Giorgio Frassati, niezwykły człowiek żyjący we Włoszech na przestrzeni lat tysiąc dziewięćset pierwszego roku, a zmarł dokładnie dziewięćdziesiąt dziewięć lat temu, czwartego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Mamy wielką nadzieję, Kościół dał nam tą zapowiedź, że prawdopodobnie w przyszłym roku będzie ogłoszony jako święty. A to jest kolejny odcinek S O S, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Towarzyszymy dzisiaj prorokowi Amosowi, w którego słowa wsłuchujemy się w tym tygodniu w liturgii. Dzisiaj prorok Amos jest oskarżany, słyszy donosy na swój temat. Ówcześni duchowni donoszą do króla na Amosa, że prorokuje przeciwko niemu. I kiedy prorok trafia na tak zwany dywanik, kiedy słyszy oskarżenia wobec siebie, to z niezwykłą sobie prostotą mówi, kim ja jestem. Jestem zwykłym przycinaczem sykomor. Nie jestem żadnym buntownikiem, nic nie przypisuję sobie. Nawet kiedy patrzę na swoje życie, to od trzody powołał mnie Pan, powie prorok dzisiaj. Od świnek. Nie ukończyłem żadnych kursów, żadnych studiów, gdzie bym się mógł nauczyć jakiejś erudycji czy retoryki, przepowiadania, żeby jakoś pociągnąć serca ku sobie, serca moich słuchaczy. Ale Pan mnie powołał. I to jest z jednej strony taki niezwykły też, niezwykłe świadectwo prawdziwości, autentyczności proroka Amosa. Że to nie on sobie wymyślił i jeżeli to, co robi, to, co mówi, nie jest też po to, żeby przyciągnąć ludzi ku sobie, ale ku Panu Bogu. Częstokroć to są bardzo trudne słowa. Dzisiaj dla nas wielokroć może niezrozumiałe, może gdzieś w takim pozornym patrzeniu, słuchaniu, dające nam taki obraz Pana Boga jako kogoś, kto jest niesamowicie kimś surowym, kto, kimś, kto nieustannie chce odpłacać złem za zło. Wiemy, że w tym słowie chodzi o coś więcej, że w tym słowie nie chodzi o słowo przeciwko człowiekowi, ale przeciwko złu, którego Pan Bóg chce każdego z nas wyciągnąć, że te obrazy to są obrazy grzechów w naszym życiu i to, jak bardzo my swoje serca sprzedajemy temu, kto nie jest Bogiem, kto nie jest Panem, kto nie chce szczęścia, kto, kto tylko chce pociągnąć z jakąś taką łudą tego świata, żeby nas tak naprawdę zniszczyć. I Bóg cały czas woła o nas, bo walczy o nas, o każdego z nas. Ale też w tym słowie chcę też widzieć siebie i ciebie, każdego z nas, bo skoro dzisiaj prorok tak wielki i tak czyniący wiele Został powołany nie z jakiegoś szczególnego miejsca, że nie musiał sobie na to zasłużyć, zapracować, tylko właśnie od trzody, od świń, z drabiny, z której przycinał sykomorę. I Pan Bóg go powołał do tak wielkiej rzeczy. To to jest również słowo do każdego z nas, a szczególnie do ciebie może i do mnie wielokroć, kiedy mówię, kim ja jestem. Kim ja jestem. Inni są lepsi, inni są bardziej wybrani. To właśnie dzisiaj Bóg poprzez swoje słowo mówi: wybieram ciebie. Wybieram ciebie naprawdę do wielkich rzeczy. Wybieram ciebie, żebyś prorokował w moim imieniu. Żebyś tam, gdzie jesteś, żebyś tam, gdzie żyjesz, żebyś tam to, co robisz i wśród których ludzi się poruszasz, z którymi ludźmi się spotykasz, żebyś głosił Słowo Boże swoim życiem, swoją mową, żebyś tam zaprowadzał mnie. Pan Bóg dzisiaj tak przez to swoje słowo mówi do każdego z nas. I wreszcie ta Ewangelia, uzdrowienie paralityka. Jezus dzisiaj mówi: ufaj. Ufaj w tym wszystkim, co teraz przeżywasz. I z jednej strony potrzebujemy ludzi, którzy nas przyniosą do Jezusa, bo są takie momenty, kiedy ja już sam nie jestem w stanie. Dlatego tak potrzebna jest ta modlitwa wstawiennicza. Tak potrzebne i ważne jest to takie wspieranie siebie, pomodlę się za ciebie, czyli zaniosę cię do Jezusa. Kiedy ja już sam nie jestem w stanie nawet wołać, nawet pojedynczych słów i aktów strzelistych wypowiadać, to potrzebujemy innych, którzy nas do tego Jezusa zaniosą. Ale przede wszystkim jest najważniejsze, żeby usłyszeć słowa Jezusa: ufaj, ufaj synu, ufaj córko, ufaj. Tym wszystkim, chociaż czujesz się może sparaliżowany od dawna, od dziecka, od zawsze, od kiedy pamiętasz, coś ciebie paraliżuje, coś ciebie rzuca o ziemię, coś, co nie pozwoli ci wstawać, coś, co nie pozwala ci żyć, coś, co nieustannie cię może upokarza i upadla. To dzisiaj Jezus w tym wszystkim dzisiaj mówi do ciebie, mówi do każdego z nas: ufaj, ufaj. I mówi Jezus: twoje grzechy są odpuszczone. Jezus oczywiście potem mówi do tego człowieka: wstań, weź swoje nosze i, i chodź, idź. Ale Jezus chce powiedzieć i pokazać każdemu z nas, że Jezus ma władzę nad wszystkim, ma władzę nad naszymi chorobami. Jezus chce, żebyśmy byli zdrowi. Jezus chce nas podnosić. Chce nieustannie uwalniać nas z tego, w co my się gdzieś tam wpętamy, w co gdzieś sami się wkręcimy. Jezus chce to wszystko, z tego wszystkiego nas wydobyć, tak? Tylko my często nie potrafimy, nie umiemy, nie chcemy. Nie chcemy się oddać w Jego władanie, w Jego prowadzenie. Ale Jezus też dzisiaj chce nam powiedzieć, że przede wszystkim i to, co jest najważniejsze, chce Jezus nam dać.
Co jest ważniejsze od zdrowia. Kiedy my mówimy, zdrowie jest najważniejsze, to Jezus mówi, twoje grzechy są odpuszczone. Że Jezus chce powiedzieć, że to, co najbardziej nas w życiu pęta i paraliżuje, to jest nasz grzech. Że to jest coś o wiele gorszego, straszniejszego niż wszelka diagnoza lekarska, niż wszelkie zmagania zdrowotne. To jest grzech. Jezus dzisiaj chce dać każdemu coś więcej. Życie w wolności od grzechu. Że kiedy przychodzę sparaliżowany albo ktoś mnie przenosi w tym moim sparaliżowaniu, w nałogu, zniewoleniu, to Jezus, zanim chce uzdrowić mnie z jakichś chorób medycznych, chce dać mi wolność w tej największej chorobie, od tej największej choroby, jakim jest grzech, zło. Dzisiaj Jezus mówi do każdego z nas: ufaj. Ufaj, bo we mnie jest to prawdziwe uwolnienie, bo ja nad tym wszystkim panuję. Pamiętajcie o tym. Pamiętajmy o tym w ten czwartek, w ten pierwszy czwartek miesiąca lipca. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć i do zobaczenia jutro.